Fatemeh, imieniem Yasi, jest chrześcijaninem z Iranu i sama przyjedzie do Niemiec jako uchodźca w dwa tysiące szesnastym roku. Uczy się języka niemieckiego i pracuje w hotelu w Lubece. Gdzie indziej mówi się, że chce zostać pielęgniarką. Na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku rozstaje się ze swoim chłopakiem Ziadem, Irakijczykiem, który prowadzi sklep z frytkami w Oldenburgu. Prawdopodobnie nie zaakceptuje tego i zabije ją szesnastego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. trzydzieści cztery rany postrzałowe są liczone później. Wędrowiec znajduje ciało Fatemeh w południe na łące w Gremersdorfie, niedaleko Morza Bałtyckiego. Jest pokryte krwią, co wskazuje na zbrodnię zabójstwa. Na początku jej tożsamość jest niejasna. Policja wypuściła dwa jej tatuaże. Przyjaciele ją zidentyfikowali. Były chłopak Fatameh'a został aresztowany dwa dni po zbrodni. W sierpniu rozpoczyna się proces w sądzie rejonowym w Lubece. W lutym dwa tysiące dwudziestego roku sprawca zostanie skazany na dwanaście lat pozbawienia wolności za zabójstwo. Przestępstwo było celowe, ale nie zdradzieckie, według sądu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.